Jest. Jezu.
My musimy kiedyś, Patryku, zrobić taki konkretny backstage tych naszych nagrań. Tutaj, wiecie, było teraz zastanawianie się nad tym, czy to Patryk ma mnie przedstawić, czy może ja mam przedstawić Patryka. Natomiast Patryku, chcesz dzisiaj zacząć, chociaż ja już wzięłam tutaj byka za rogi, ale słucham ciebie.
Już zaczęłaś. Cześć Basiu, tak, dzień dobry, witam wszystkich. Mam dziś przyjemność rozmawiać z Barbarą Anną Błaszak, która jest międzynarodowym interwentem systemowym, walczy z alienacją rodzicielską już od wielu lat. Pełnisz taką funkcję, Basia, tak?
<laughs> Tak, pełnię taką funkcję, nie wykonuję takiego zawodu. Nie wiem, czy się z tym zetknąłeś w ostatnich dniach, ale wielu ludzi, znaczy wywiązała się dyskusja w temacie, czy interwent systemowy to jest zawód, czy jest to funkcja wykonywana, to znaczy tak naprawdę zostało mi zarzucone, że jest to zawód, który nie jest uregulowany ustawą, ponieważ tak, ten zawód nie ma zawodu interwenta systemowego uregulowanego ustawą.
Mhm.
Jest funkcja interwenta systemowego, którą ja uważam, że wykonuję bardzo dobrze, a już na pewno jest to moja misja i bardzo czuję, że to jest moje powołanie i staram się z siebie dawać zawsze więcej niż 100%. Natomiast Patryku, w sumie oboje myśleliśmy o tym, żeby zrobić ten temat podcastu, aby poruszyć ten temat. Dzisiaj zrobimy taki wstęp, ponieważ tam jest dużo do przegadania w temacie, który za chwileczkę zaproponujesz. Natomiast ja od razu chcę zaznaczyć, że to dzisiaj jest tylko wstęp do tego tematu. Bardzo będę wdzięczna, jeżeli będziecie zostawiać swoje komentarze pod filmami, żebyśmy wiedzieli, w którym kierunku iść, jakiego typu tematykę mamy bardziej obrazowo, że tak powiem, obszernie przedstawiać i analizować tutaj właśnie razem z Wami. Patryku, temat.
Tak, ja z uwagi na liczne rozmowy z rodzicami, którzy zmagają się od lat z izolowaniem, walczą z alienacją rodzicielską, czy też sami są ofiarami tej alienacji, mam przygotowane dość sporo pytań, natomiast jak już powiedziałaś na początku, dziś mamy tylko wstęp. Tak więc przechodząc do meritum, do pytania, najważniejsze pytanie do Ciebie, Basiu, jeżeli będziesz mogła odpowiedzieć. Czym kieruje się rodzic, który decyduje się izolować dziecko od drugiego rodzica? Mówię tutaj oczywiście o sytuacjach w trakcie rozwodu, po rozwodzie, w sprawach okołorozwodowych. Mówię tutaj o niewykonywaniu postanowień sądu dotyczących zabezpieczenia kontaktu widzenia z dzieckiem. I mówię tu też o takiej zwykłej moralności, o takiej zwykłej logice, o takim zwykłym podejściu, o takim człowieczeństwie i o czymś takim naturalnym jako rodzic, jako normalny rodzic, który powinien zapewniać bezpieczeństwo, powinien zapewniać kontakt z drugim rodzicem, powinien zapewniać kontakt z całą rodziną generacyjną, a nie wręcz utrudniać ten kontakt. Dlatego pytanie, czym tego typu rodzic kieruje się, aby odizolować dziecko, aby utrudniać kontakty, bądź też docelowo doprowadzając swoim postępowaniem do całkowitego zerwania więzi.
Przede wszystkim, Patryku, ty powiedziałeś o normalnym rodzicielstwie, przedstawiłeś tutaj osobę, która powinna myśleć w sposób racjonalny, moralny, w sposób, znaczy inaczej, powinna szanować bezpieczeństwo emocjonalne swojego dziecka, powinna dbać o bezpieczny rozwój swojego dziecka, adekwatny do wieku dziecka, ale my nie mamy do czynienia z normalnością, z normalnym macierzyństwem czy tacierzyństwem w przypadku rodzica, który alienuje swoje dziecko. I mimo tego, że w Polsce tak mocno nadal walczą ze sobą środowiska na temat tego, czy alienacja rodzicielska w ogóle istnieje, to jest taki szereg badań klinicznych, które opisują profil rodzica alienującego, to, że ten rodzic nie kieruje się właśnie tym poczuciem moralności, etyki, poczuciem, nie ma takiej inteligencji emocjonalnej, wrażliwości emocjonalnej na własne dziecko. Ten rodzic ma własne mechanizmy psychologiczne i kieruje się tak naprawdę tym, żeby regulować poprzez dziecko swoje własne uczucia, swoją własną pozycję w systemie kosztem dziecka. Ponieważ zauważmy, że alienujący rodzice w tym systemie, w którym to dziecko wychowują, są postrzegani jako super rodzice, jako rodzice, którzy dbają o to, żeby dziecko było odseparowane od drugiego rodzica, bo ten drugi rodzic miałby dziecko krzywdzić, miałby być niebezpieczny, zagrażający. Także ci alienujący rodzice bardzo dbają o to, żeby mieć tą piękną twarz w środowisku swoim, rodzinnym, zawodowym. To jest dla nich bardzo, bardzo istotne. Natomiast ten rodzic alienujący bardzo często funkcjonuje z poziomu takiego lęku przed porzuceniem, lęku przed utratą kontroli, no bo dziecko to jest też takie przedłużenie kontroli nad byłym partnerem czy byłą partnerką, nad tym drugim rodzicem. Lęk przed odpowiedzialnością prawną czy społeczną, czyli jeżeli ta alienująca matka czy alienujący ojciec już zaczął alienować dziecko, bez przymusu systemu rodzinnego ten rodzic nie przestanie, nie zakończy procesu alienacji, bo alienacja wiąże się zazwyczaj z wieloma zarzutami o przemocy tego drugiego rodzica wobec tego rodzica, wobec dziecka, wiąże się ze zniesławianiem, poniżaniem rodzica, z oskarżaniem rodzica o dokonywanie działań niebezpiecznych, zagrażających życiu, zdrowiu dziecka. Więc tutaj tak naprawdę to dziecko dla alienatora staje się taką kotwicą bezpieczeństwa. Zazwyczaj mamy też te traumy pokoleniowe, traumy z dzieciństwa, które rodzic alienujący sobie wypracowuje poprzez dziecko, które nagle staje się totalnie zależne od tego rodzica, totalnie lojalne w stosunku do tego rodzica. Zauważmy, Patryk, że dziecko poddane alienacji jest w stanie słowami alienującej matki czy alienującego ojca wypowiadać naprawdę drastyczne słowa na temat rodzica alienowanego i te słowa One w pełni rezonują z obrazem przedstawionym przez alienatora, prawda?
Tak?
Przede wszystkim rodzic alienujący nie daje dziecku tej bezwarunkowej miłości, bo miłość rodzica do dziecka cechuje się bezwarunkowością. W przypadku alienatora nie ma w ogóle mowy o bezwarunkowej miłości, jest miłość warunkowa, która jest też takim mechanizmem obronnym właśnie alienatora, natomiast jest to miłość warunkowa. Tutaj dziecko ma taki ogrom lęku i strachu przed alienatorem, że jest w stanie odmówić kontaktu z rodzicem, którego dziecko kocha, tylko dlatego, bo wie, że jeżeli nie spełni oczekiwań alienującej matki czy alienującego ojca, to dostanie karę albo na przykład zostanie jakoś tam zdegradowane emocjonalnie przez tego alienatora. Tutaj mamy do czynienia z ogromem szantaży, gróźb emocjonalnych. Natomiast zapytałeś, dlaczego ten rodzic dlaczego alienator w ogóle dokonuje alienacji? I to, Patryk, jest tak złożona, tak obszernie musielibyśmy teraz o tym rozmawiać, ponieważ różne czynniki powodują, że rodzic dokonuje decyzji o odizolowaniu dziecka od drugiego ukochanego rodzica, że dokonuje decyzji, żeby wmawiać temu dziecku, że tamten rodzic jest zły, że nie zasługuje na miłość dziecka, że powinien być oddalony, odseparowany. To mogą być traumy pokoleniowe, to może być wpływ mamy, taty, cioci, wujka, tego rodzica alienującego. To mogą być zaburzenia psychiczne, to mogą być cechy narcystyczne. Badania kliniczne wskazują, że alienacji dokonują najczęściej osobowości narcystyczne, osobowości psychopatyczne, borderline, osoby z cechami narcystycznymi, więc tutaj naprawdę mamy do czynienia z osobowościami, z osobami, które powinny być poddane terapii czy psychoterapii i taka terapia czy psychoterapia powinna być zlecana przez sąd już na początku tak naprawdę, kiedy w pierwszym, ty też coś takiego dobrego powiedziałeś, bardzo właściwego, Patryk, niedawno, parę dni temu, że gdybyś ty mógł takie decyzje podejmować w ramach dzieci, to uważasz, że znalazłbyś nawet taki klucz do drzwi, do tych drzwi bezpieczeństwa dla dziecka i gdybyś zauważał, że w pierwszym miesiącu, czy w pierwszych 3 miesiącach, nie pamiętam jak powiedziałeś, więc zaraz przypomnisz, ale gdybyś zauważył, że już na początku tego konfliktu rozwodowego, tej sytuacji rozwodowej, tych spraw opiekuńczo-wychowawczych, widzisz, że jeden z rodziców izoluje dziecko od drugiego rodzica, to wtedy już byś podejmował konkretne decyzje, żeby dziecko nie musiało wchodzić, być wciągane, bo nie wchodzić, być wciągane głębiej w ten proces przemocy, jaką alienacja jest.
To jest. Mhm. Tak.
I jakbyś mógł przypomnieć, Patryk, właśnie tą wypowiedź swoją, że gdybyś był w stanie, że tak powiem, dopomóc, tak, tym, którzy powinni decydować o bezpieczeństwie dziecka, to miałeś właśnie pomysł, nie, w tym temacie.
Tak. Miałem pomysł w tym temacie, mianowicie taki, że patrząc z poziomu sędziego, który rozstrzyga o kontaktach dziecka z rodzicami, który z rodziców jest wiodący, który ma spotkania w danym zakresie. Gdybym widział, oczywiście mówię tutaj o rodzicach, którzy mieli dotychczas normalną więź, normalnie spędzali czas ze swoim dzieckiem, ze swoimi dziećmi i w momencie rozpadu związku, małżeństwa pojawiłyby się pierwsze problemy z kontaktami jednej bądź drugiej strony, niezależnie czy to byłaby mama czy tata. To taka średnia w naszym kraju, jeżeli chodzi o częstotliwość czasu między rozprawami, to jest około 3 miesiące. Gdybym widział, że po danym postanowieniu, po danym zabezpieczeniu spotkań, kontaktów z dzieckiem, jeden z rodziców się nie stosuje, bądź też unika spotkań, czy też utrudnia kontakty, obligatoryjnie bym to zmieniał bardzo twardymi decyzjami. Natychmiastowo nakładałbym sankcje finansowe. Dodatkowo myślę, że w pierwszej linii dobrą zmianą byłoby odwrócenie ról, czyli rodzic, który był pierwszoplanowym, miałby na kolejne 3 miesiące wyznaczone spotkania w danych terminach, natomiast rodzic, który miał spotkania, byłby na te 3 miesiące rodzicem pierwszoplanowym. Oczywiście później mamy skierowania na badania typu OZS, czy też badania przez biegłych sądowych, które potwierdziłyby więzi czy też kompetencje rodzicielskie, jakie rodzice mają. Natomiast już z uwagi nawet na samo podejście rodzica do rodzica i oczywiście do dziecka, czyli zachowania tych kontaktów trwałych, nie utrudniania kontaktów, zachowania takiego normalnego przede wszystkim przy osobie małoletniej, zapewnienie bezpieczeństwa nie tylko pod kątem fizycznym, ale przede wszystkim psychicznym, bo pamiętajmy, że to są zazwyczaj osoby małoletnie. Widziałbym już, z kim mam do czynienia. Jeżeli taki rodzic podchodziłby w taki sposób odpowiedzialny, czyli respektowałby prawo, a przede wszystkim respektowałby podstawowe prawa dziecka do tego, że dziecko ma mieć mamę i tatę, to z automatu uważałbym, że to oczywiście po potwierdzeniu jeszcze badań, dajmy na to OZS-u czy przez biegłych sądowych, uważałbym, że ten rodzic jest lepszym rodzicem jako pierwszoplanowy niż ten, który utrudnia, który usprawiedliwia, który stara się zrzucać odpowiedzialność na osobę małoletnią. I myślę, że taki sposób byłby całkiem niezły do wprowadzenia w polskim sądownictwie. Może kiedyś. Wiem, że trwają prace dotyczące właśnie naprawy czy też zmian, które będą zapobiegać tego typu działaniom, czyli izolowaniu dziecka od drugiego rodzica i rodzin generacyjnych. I liczę na to, że doczekamy, Basiu, już w niedługim czasie poważnych kroków w tym temacie i ten problem zniknie, może nie w całości, ale przynajmniej w znaczącym procencie i dzieci będą bezpieczne i dzieci będą mogły spotykać się i mieć kontakt z obydwojgiem rodziców.
Dokładnie tak. Patryku, na zakończenie chcę tylko powiedzieć to, co potwierdza, inaczej potwierdzić swoje słowa badaniami klinicznymi z zakresu alienacji rodzicielskiej. I tutaj literatura opisuje, że alienowane dziecko, przepraszam, że alienowanie dziecka często współwystępuje z cechami osobowości borderline, tak jak wspomniałam, i to jest lęk przed porzuceniem, jest to czarno-białe widzenie. Później mamy tą osobowość narcystyczną, gdzie jest potrzeba kontroli, jest brak empatii w stosunku do dziecka drugiego rodzica. I na koniec mamy tego rodzica z cechami paranoidalnymi. Jest to przypisywanie złych intencji drugiemu rodzicowi, niebezpieczny, groźny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mamy też tego rodzica z cechami socjopatycznymi i to już jest najwyższy poziom alienacji rodzicielskiej, kiedy dziecko zostaje całkowicie na wiele, wiele lat odcięte od rodzica i jest temu dziecku wmawiane, no są dramatyczne, dramatyczne informacje przekazywane temu dziecku o tym drugim rodzicu, o rodzinie tego rodzica. Więc przede wszystkim wspólny mianownik to jest w ogóle brak mentalizacji dziecka jako odrębnej osoby. To dziecko jest przedłużeniem tego zaburzonego rodzica. To dziecko służy jako narzędzie do uzyskania lepszej, wzmocnienia pozycji procesowej w sądzie, władza nad narracją, potwierdzenie oskarżeń wobec drugiego rodzica o przemoc, o zaniedbania. No i przede wszystkim jest to kontrola nad dzieckiem i nad drugim rodzicem, ponieważ rodzic alienujący chce nadal zachować kontrolę nad rodzicem alienowanym i poprzez dziecko się to zazwyczaj udaje.
Mhm.
Patryku, ja Ci bardzo dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę.
Ja również Tobie, Basiu, dziękuję serdecznie, do usłyszenia.
Do usłyszenia, Patryku.